Bęc, Bęc, witam, witam w ogóle. Dopiero wróciłem z pracy. Będę mógł spokojnie zacząć robić wam zaległe pozdrowienia i inne rzeczy. Czekam na was. Witam, witam. Witam was bardzo. O sześciu. Dopiero wróciłem z pracy. Witam, witam. Dopiero wróciłem z pracy. Będę zaraz ogarniał wam pozdrowienia, tylko <coughs> teraz napiszcie na pri od kogo, dla kogo te pozdrowienia, którzy już to zrobili, bo teraz nie będę szukał co jak. Na pri napiszcie, że to ja dałem dwa złote i pozdrowienie od kogo, dla kogo ogólnie. Dopiero wróciłem z pracy, zaraz będę wam tu ogarniał te pozdrowienia. Tego, tylko na pri piszcie, żebym ja później się nie gubił ani nic. Pozdrawiam, trzymajcie się, Benz.